Witajcie kochani, dzisiaj będziemy robić kurczaka, czyli takie te podudzia.
Udka.
Udka? No te końcówki, nie pałki, tylko te właśnie dolne części. Mam 5 takich kawałeczków, akurat zdrowszy kurczak, bo bez antybiotyków, bez hormonów, dlatego troszkę tłuszczyku jak będzie, to nie szkodzi.
Udka, kochanie.
Muszę je ponacinać i przyprawić, a kurczaczek będzie z tymi oto ziemniaczkami. Mąż wynalazł gdzieś takie ziemniaczki.
Mini, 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 takie malusieńkie.
Przyprawą właśnie to są jakieś właśnie mają, co oni tu mają dodane? O, czosnek prażony, rozmaryn i tymianek.
Tymianek.
To już jest wszystko w tej torebce, to się tylko posypuje później te ziemniaczki. To później dodamy do kurczaka gdzieś w połowie pieczenia, bo to szybciutko się upieką.
Pisze, że w mikro można 5 minut.
Przez 5 minut, no to ja myślę, że tak na 30 minut do pieca.
5, no to będzie z 15-20.
Troszkę ponacinam sobie tego kurczaczka. W ten sposób ponacinam i zaraz przyprawię. Tak lekko ponacinamy. Bardziej przejdzie smakami.
Zdrowy kurczaczek, to ja już te skórki pozjadam.
O, ty tak, ty lubisz skórki, ale troszkę, wiesz, wycięłam, bo było dużo tych skórek. Ale trochę zostawiłam ci.
A dziękuję, kochanie.
Bo wiem, że ty przypadasz.
Ty wiesz, że ja lubię.
Ja wiem, ty lubisz skóreczki. A tylko tak lekko ponacinam. Ręce wypłukam i przyprawimy solą. Delikatnie. Ja tylko sypię z jednej strony, dlatego tam troszkę może więcej, ale soli dużo nie daję.
Może posmarujemy moim tym
No zobaczymy później. Ja daję tylko trochę soli.
soja sosem, tym nowym.
No bo tutaj też jest troszkę soli chyba w tym właśnie, w tej przyprawie.
No na pewno.
To jest czosnek z papryką i tutaj jest na pewno sól też. Troszkę też dajemy. To dodaje smaku. Piec nagrzewamy na 200 stopni. Będziemy piekli koło godziny, no ale w połowie właśnie pieczenia dodamy ziemniaczki. Biały pieprz tym razem. Będzie delikatniej. Słodka, pędzona, czerwona papryka. Też dajemy. Lubimy paprykę.
Musi być u nas papryka zawsze.
Ale ostrej też dam trochę, ale nie za dużo. Ona jest bardzo ostra, ta papryka. Chcę dać tylko delikatnie, żeby nie przesadzić.
Mhm.
Bo ostatnio jak do bigosu dałam niby niedużo, był dosyć pikantny.
To kapusta była, kochanie.
To kapusta właśnie bigosowa taka niby.
Niby bigos, ale taka kapusta.
Dobrze, i teraz to polejemy sobie troszkę oliwką. I od razu będę nacierała. Tak troszkę to ponacieram. Zostawimy dosłownie na 10-15 minut, w tym czasie nagrzejemy piec, nagrzeje się.
Kurczaczki
Będą.
z mini ziemniaczkami. Fajnie wyglądały, mi się od razu spodobały. Musiałem wziąć i spróbujemy, czy się opłaca.
No i tak zostawimy. Zostawimy na chwilę tak na tej desce. Mięso przełożyłam do foremki. Dałam troszkę większą, dlatego że potem dodam ziemniaki. Wkładam do piekarnika nagrzanego na 200 stopni na 30 minut, a później dodamy ziemniaczki. A teraz przyprawimy nasze ziemniaczki.
Ale popatrzcie na nie, kochani. Musiałem wszystkie skubać.
Tak, pisał, tak.
Piszę na tym, na opakowaniu, a wyrzuciłem już. Piszę na opakowaniu, że są gotowe do jedzenia, tylko włożyć do mikro i 5 minut i do jedzenia. Okłamali nas.
Brudne były, myliśmy.
Nie dość, że były brudne, pełno ziemi na nich było.
Tak. Zobaczcie, jakie teraz ładne.
Pełno jakichś czarnych plamek, poobijane.
Nie kupujemy więcej, bo się nie opłaca.
Dałem się nabrać.
3 dolary kosztowały i nie tak drogo, ale nieładne były.
No ale jak takie sprzedają coś,
Dobrze, dajemy teraz troszkę oliwki damy. O, tak z łyżkę oliwki damy do nich.
i jeszcze jak będą niedobre, to się zezłoszczę.
No zobaczymy. I tą przyprawę. Niby tu jest wszystko dobre w niej, no zobaczymy.
Następnym razem to kupię takie ziemniaki na karpie.
Powąchaj.
Jak to pachnie?
Ładnie pachnie nawet.
O, tymianek poczułem.
Tymianek, rozmaryn chyba, tak?
Tak.
Czosnek. No i tak jak piszę, wsypać, wsypujemy.
No ale to też popatrz na te przyprawy, jakie to szare, jakby jakiegoś cementu nasypał.
<laughs> Zobaczymy, kochanie, wybrałeś? To ty chciałeś, bo powiedziałeś, że fajne te przyprawy, bo ty lubisz tymianek.
No wybrałem, moja wina. No ale 3 dolary nie majątek, ale drogą nie chodzi.
Zobaczymy, zobaczymy, co nam wyjdzie. Za chwilę dodamy do kurczaka. A w tym czasie sobie właśnie tu umyłam kawałek kapusty i zrobimy suróweczkę.
I będzie suróweczka.
No i sprawdzamy. Kochani, minęło dopiero 25 minut, ale ja myślę, że ja już dam ziemniaczki.
Ale pięknie pachnie.
Ja to bym teraz może przekręciła na drugą stronę. Tak.
Kochani, te kurczaki, te free from u nas się nazywają, to są takie z wolnego wybiegu, zupełnie inaczej pachną.
Inaczej bez antybiotyków i hormonów one są.
Tak, zupełnie inny zapach mają.
I wrzucamy tutaj teraz te właśnie ziemniaczki.
No, ciekawe, czy moje 3 dolary nie pójdzie na marne.
Zobaczymy.
Może się da coś zjeść.
I z powrotem do pieca na następne 30 minut, ale tak po 15-20 minutach może jeszcze mięsko trzeba będzie przekręcić, ziemniaczki pomieszać.
No i sprawdzić, czy miękkie nie są już, wiesz.
Tak, z powrotem do pieca.
W piecu to będzie może z 15 minut.
No damy na 15 minut na razie.
Pięknie wygląda i pięknie pachnie.
Wycinamy głąba.
I drobniutko pokroimy kapustkę. Dodamy do niej marchewkę i cebulkę. Najpierw muszę pokroić drobno kapustkę. No, chcesz złapać, poczekam, żeby cię nie udziubać nożem.
Ja lubię kapustę. Uwielbiam kapustę. W każdej postaci, tak jak cebula. Wszystko co zdrowe.
Kapustka pokrojona, teraz dodajemy soli troszkę mniej jak pół łyżeczki. Zawsze można dodać później. I teraz muszę to wszystko dobrze wydusić, tak żeby zmiękła kapusta. Tak dosłownie ją ugniotę. Kapustka wygnieciona. Teraz ścieramy jedną marchewkę, taką malutką marchewkę. Marchewka starta.
A dla mnie, kochani, zostaje zawsze taki kawałeczek.
Kawałeczek dla Ciebie.
Ja lubię zjadać.
I teraz pokroję cebulkę. A tak. Nie musi być bardzo drobno. Może będzie za mało cebulki. Zobaczymy. Ja myślę, że chyba dodam więcej, wiesz? To jest mała cebula.
Może być mało,
My lubimy cebulę.
ale może wystarczy.
No, mało, kochanie, zobacz.
Okej, dawaj więcej.
Nie myślisz, że mało? Troszkę mało tej cebulki.
Dla mnie może być i cała cebula.
I dokrajam drugą połowę. To jest mała cebulka. Dajemy całą. Ona jest dosyć taka pikantna ta cebulka, wiesz? Będzie fajna kapustka.
Fajne.
No i teraz tylko przyprawimy. Dodajemy pieprz. Soli na razie nie dajemy, daliśmy już. Tak wyciskałam kapustę. Damy troszkę pieprzu. Oliwka z oliwek z pierwszego tłoczenia. Używamy ją tylko na surowo, właśnie do surówek. I ocet jabłkowy ekologiczny. Najlepszy, ja najlepiej lubię z octem. Tylko nie wiem, ile go damy.
Łyżka wystarczy.
A, łyżkę damy sobie. Wymieszamy i zostawiamy do przegryzienia smaczków. Akurat nam się obiad kończy. Piec. Jeszcze zostało 2 minutki i musimy sprawdzić, jak to wygląda.
A jak, kochanie? Jak to wygląda?
No minęło te 15 minut, to mówiłeś, że chcesz sprawdzić ziemniaczki.
O, pachną ziemniakami.
Ale twarde, kochanie. Całkiem twarde.
Wow.
Całkiem twarde. Także, no właśnie nie mam pojęcia.
To jak one by się w mikro za 5 minut zrobiły? Jakaś...
Potrzebują jeszcze co najmniej 15 minut, tak jak i mięsko. Widzisz, mięsko też. Wkładamy na następne 15 minut.
No to czekamy.
Kochani, ziemniaczki się piekły pół godziny, już są prawie miękkie. Ale mięsko teraz posmarujemy sosem sojowym z odrobiną miodu. Nie daliśmy dużo soli, bo chcemy, żeby się wzrumieniło nam. Dosłownie na 5 minut jeszcze damy.
Kochani, taka może uwaga.
A, tak dosłownie chwilę.
Jeżeli żeście nigdy nie próbowali właśnie soja sosu z miodem, spróbujcie chociaż raz.
No.
Na pewno polubicie.
I tylko na 5 minut.
A te ziemniaczki, kochani, pachną ziemniaczkami.
I kochani, obiadek gotowy. Ale to jeszcze się wszystko smaży, musimy poczekać. Ale teraz
Ziemniaczki wyglądają nieźle.
póki gorący damy sobie troszkę serka twardego.
O, na ziemniaczki i na mięsko też, kochanie.
A mięsko też chcesz?
Też troszkę, pewnie.
Tak nie za dużo, tak odrobinkę. Smaku doda.
Jak nas oglądacie, to wiecie, że my bardzo lubimy ser. Twardy, parmigiano reggiano.
No tak delikatnie.
Najczęściej.
I do dekoracji zawsze zielona pietruszeczka. Nie zaszkodzi, prawda?
Obiadek gotowy.
No za chwilkę będziemy próbować. Niech nam przestygnie. Dosłownie 10 minut tak zostawimy.
Suróweczka gotowa. I za chwilkę próbujemy.
No wszystko lekko przestygło. Pora, żeby spróbować.
Kochanie, próbuj.
Ziemniaczka.
Próbuj co chcesz. Ja próbuję ziemniaczka.
Biorę czerwonego, ale zobacz, jakie one malutkie się zrobiły, jak się skurczyły.
O, fajne, takie są pomarszczone troszkę, także
Fajne. No ale ciekawa jestem, jak smakują.
się upiekły. No, ja próbuję też.
Miękkie.
Mięciutkie? Okej, ja próbuję od tego czerwonego.
Powiem Ci, że dobre.
Bo to są białe i czerwone ziemniaczki, tak?
Dobre, dobre. Mi smakował, teraz spróbuję białego. Bardzo dobre.
Kochani,
Ziemniaczki bardzo dobre.
3 dolary się nie zmarnowały.
Bardzo dobre. Dobry smak mają. Jeszcze dodaliśmy jeszcze serka.
Dobre, ze skórką.
Pyszne.
Próbuję białego też.
Też dobry.
Ładnie smakują.
Także ziemniaczki piekły się pół godziny. A mięsko godzinkę i 5 minut. Próbuję teraz mięsko.
Dobry.
Ja chcę spróbować mięsko. Jestem ciekawa, jak mięsko smakuje.
Ale biały jest bardziej delikatny, wiesz?
No, mięciutko. Tak, delikatniejszy jest.
Czerwony to się czuje taki właśnie, że ziemniaka to.
Zobaczcie, jakie mięsko pysznie wygląda.
Kurczaczek.
Myślę, że będzie smaczny.
Zdrowy kurczaczek.
Jakie pyszne.
I suróweczka, kochani. Z kapusty świeżej.
Pieniążki się nie zmarnowały, ziemniaczki dobre, udały się.
Wszystko jest przepyszne. Kochani, my sobie teraz pojemy.
A Wam bardzo dziękujemy za oglądanie.
Smacznego i do następnego. Wszystko pyszne.
Udało się.